E, witam Was serdecznie. Tak to mniej więcej wygląda. Tam troszkę jeszcze ustawiłem i folię zdarłem. Ściągnąłem folię, wypatrz ile lepiej świecą. Tak są jeszcze jakieś drogowe. No to mówię, to będzie kwestia ustawienia. No, trzeba będzie jakąś taką sprytną regulację wymyślić, żeby w razie W, wiecie, delikatnie gdzieś sobie regulować. Kurde, jak za sto trzydzieści złotych. Tylko jest jedna <laughs> różnica. Chyba prawy ma bardziej białe światło niż lewy, ma takie bardziej jakby cztery tysiące trzysta, a ten ma jakby taki pięć i pół tysiąca Kelwina, tak mniej więcej. No, nawet, ja to nawet widzę, że lewa właśnie ma taki troszkę inny odcień do prawej. No ale ciul tam. Śmiesznie tylko te. Te drogowe, one jakby tak trochę na boki świecą. No, ale działają. Pozdrawiam.